No tu mamy V osiem Big Blocka, więc teoretycznie bardzo łatwo jest zrobić tutaj pięćset koni niskim kosztem, nie wymieniając pierścieni, nie wymieniając tłoków. No i dobra, teraz zajmiemy się wydłubaniem całej tej chłodnicy. Żeby to zrobić, najpierw muszę rozebrać, wymontować akumulator. Te zbiorniczki wszystkie, dlaczego się tym zajmuję? Bo jak widzicie, tutaj jest ruda. Cały układ jest napełniony wodą, więc tak czy siak muszę go zrzucić. Muszę zobaczyć, co się tutaj dzieje, czy to jest na króćcu uszkodzone, czy nie. I chcę wymienić pompę wody, która jest zaraz za tą chłodnicą i od tej strony będzie mi wygodniej. Przy okazji wyczyszczę sobie e, e, całą chłodnicę, jeśli ona zostanie. I tak, w tytule jest dosyć e, taki kontrowersyjny temat, pięćset koni, nie? No tu mamy V osiem Big Blocka, więc teoretycznie bardzo łatwo jest zrobić tutaj pięćset koni niskim kosztem, e, nie wymieniając pierścieni, nie wymieniając e, tłoków. Wystarczy tylko mm, kupić drugi e, wałek. <clears throat> Można się pokusić o nowe sprężyny, ale tu już nie trzeba. Teoretycznie nowy wałek, trochę więcej powietrza mu dać i, i ten karburator, gaźnik podkręcić. I tak będę rozbierał gaźnik, i tak będę, miałem go kupywać drugiego, ale sam go rozbiorę na części pierwsze i będę go regenerował. Kupiłem sobie książkę mm, na temat budowy tego silnika i studiuję ją. Jest język techniczny angielski. Bardzo mi to sprawia dużo frajdy, nauka nowych rzeczy i dlatego tak, no, będę robił update'y. Chcę tutaj, później przeglądał na pewno te filmy i będę patrzył, którędy, gdzie idą, które kable. Jest tutaj duży bałagan. Coś tam sobie podmaluję. Tu była masa przykręcona. Odkręciłem ją, biegła do akumulatora. O i tak, później odtworzę sobie ten, to nagranie i będę mniej więcej wiedział, jak to wszystko szło. Oczywiście robię sobie też zdjęcia, żeby się tutaj nie pogubić i, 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 i tak. Widać, że to jest nowy zbiorniczek do, na płyn do spryskiwaczy. Nowy zbiorniczek ten był, ale coś się ostatnio zaczęło żygać chyba przez pompę i dlatego ją wymieniam. Nowe termostaty założę, bo to jedyne, co chyba może zabić ten silnik, to przegrzanie. Tego byśmy oczywiście nie chcieli.
Ok, jak widzicie, poczekajcie, samolot musi przylecieć, żeby ruszyć dalej z tematem. Mam wyjęty akumulator, mam wyjęty ten. Z tego co zauważyłem, żeby ruszyć dalej z tematem, no muszę poodpinać tę chłodnicę. A nie mam zaworu, z którego mógłbym spuścić y, czynnik gazu y, z klimatyzacji, jeśli jest takowy. Jeśli nie ma, to nie ma problemu. No, spróbuję tutaj na tej złączce poluźnić i z jednego węża tutaj zaraz za skraplaczem zrzucić. Później spróbuję na innym ciśnieniu, jeśli jest jakiś zawór, który zamyka i otwiera, więc powinno być na niskim i na wysokim. Tutaj nie do końca jestem dobry w tym temacie, no ale zaraz zobaczymy. Chcę to nagrać, czy jest czynnik, czy nie w czterdziestoletnim kamperze, w którym klimatyzacja nie działa, bo zatarty jest kompresor. Padł trochę bardziej profesjonalny sprzęt, czyli zestaw kluczy metrycznych firmy Milwaukee oczywiście. I to nie byle jaki, bo z grzechotką. Nie to, że się chwalimy albo coś, ale się trochę chwalimy w sumie. Próbujemy sobie tutaj, dobierzemy. Tutaj będzie, co tu będzie ten większy, dziewiętnastka. Ja, trafiony, może nawet taka osiemnastka. Czy tu są te wszystkie? Nie. Dobra, będzie dziewiętnastka. Trochę z takim luzem jest. Muszę chyba kupić drugi zestaw e, tych drugich, tych amerykańskich. I tu będzie, co to będzie? Piętnastka? Szesnastka? Tak. I próbujemy się z tym. Dobra, w drugą stronę. Co mi się bardzo podoba, że te wszystkie śruby tutaj w tak starym kamperze e, odkręca się bardzo ładnie. Nie wiem, z czego to wynika, ale no, bardzo ładnie, ale tu stoi. Ona się tutaj rusza na tym, a na tym się nie rusza. Dobra, więc spróbujemy, zamienimy. O, tutaj dwadzieścia dwa nie siądzie. A może siądzie? No dobra, siadło. Tak dokręcimy. W drugą odkręcimy.
Tak, koniecznie muszę kupić a, zestaw kluczy tych, nie wiem, imperialny, czy jak to tam, bo o, tu idzie. Tu się obraca tak, jak się należy. Natomiast trzeba będzie chyba nowe przewody kupić, oddać do zakucia i zakuć nowe, jeśli chcę mieć klimatyzację. A chcę ją mieć bardzo w tym kamperze. Eee, żeby was nie zanudzać, jak ja sobie tutaj odkręcam, to byłem kilka dni temu oglądać e, korwetę czerwoną. Tfu, czerwone wnętrze, e, a biała buda. Niestety był to trup nieboszczyk. Pan chciał cztery z groszami. Dla mnie nie było to warte trzech. Mm, zapytałem, czy mogę zrobić kilka zdjęć. On się zgodził. Ja przypadkowo zacząłem nagrywać, więc coś tam widać. Mm. No i wam tu zrobię jakąś przebiteczkę. Film się okaże w poniedziałek.
No dobra, już tutaj widzę, że zaczęło mi to puszczać ładnie. Zobaczmy, czy coś zacznie żygać jakimś gazem, czy nie. Czy instalacja będzie pusta. Obstawiam, że jest pusta, bo, ee, bo zatarł się ten. Mógł pracować, o, puściutko. Czyli albo chłodnica dziurawa, albo węże dziurawe. I teraz nie wiadomo co, nie? Szkoda. Szkoda, to jest wąż ten, który idzie bezpośrednio od klimatyzacji, od sprężarki po lewej stronie. Ja sobie go zapiszę tutaj jakoś górę albo coś, żebym wiedział, że to jest górny. Chociaż tu widać, bo ten drugi idzie, idzie, tu leci, tu leci, to jest ten drugi. Idzie tutaj, ok. No co zrobić? Gdzie jest dziura, to dziura. Jest o-ring w ogóle jakiś? Nie, to jest na takich innych, innym systemie. No ciekawe, jak ja uda mi się rozwiązać ten kłopot z tą klimatyzacją. Sam się zastanawiam. No nic, na razie najważniejsze wyjąć tą, tą, żebym mógł wyjąć pompę wody. To jest priorytet na dziś. No okej, doki. To tak. Tak sobie go oglądam. Poczekajcie, wezmę tą latarkę trochę inaczej. I tak obserwuję te wszystkie zapocenia. I tak chyba to jest za dużo tego, jak na spod tych pokrywy dekli. No tu mamy całą aż na skrzynię wylane. Tak jakby zastanawiam się, czy to nie bierze się tutaj z, Tutaj będzie lepiej widać chyba. Stąd gdzieś, kurna, z tego, z podgłowicy. No jeśli z podgłowicy, no to czeka mnie zdejmowanie e, głowic jednej, drugiej e, i nowe uszczelki i tak dalej. Jak już rozbieramy, trzeba będzie zobaczyć, jakie pierścienie, jak tam w ogóle kondycja tłoków. To się robi już poważny remont silnika. I ja to nie wiem, czy ja tak chcę dłubać, natomiast wiem, że to, że on tutaj dojechał, to nie znaczy, że mi gdzieś w podróży nie klęknie, nie stanie dęba. I już, no on ma niby niewiele przejechane, bo sto trzydzieści, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia parę tysięcy mil. To nie jest jakoś tam dla niego dużo, to jest nic. Ale po prostu martwią mnie te zapocenia. Bo to nie jest, są małe zapocenia, no to jest sporo, to jest. Zwłaszcza tutaj, pod tą głowicą tam jak się przyglądam, no to jest nieźle. Eee, demontuję teraz tego Quadrajeta, mm, układ wtryskowy. Eee, zdemontuję go, znajdę na internecie. Eee, tutaj jak widzicie te wszystkie podciśnienia, wszystkie będę wymieniał na nowe. Te rurki, mm, starał się jakoś to odratować. Tu jest bardzo dużo zardzewiałych elementów. Ja tu już kiedyś odkurzałem, bo było dużo bobków, jakby wiewiórczych, czy tam jakiegoś innego dziadostwa. E, o i tak, no. Okej, doki. To tak. Mamy wyjęty już e, Quadrajet. On sobie stoi tutaj. Za chwilę go tam zabiorę do domu, obejrzę, e, poszukam, ile kosztuje renowacja, czy to się opłaca renowa-, re-, regenerację robić, czy lepiej kupić drugi, może są jakieś już lepsze, bo to przez czterdzieści lat to technika poszła do przodu, a te silniki przeszły wiele jakichś tam modyfikacji. Yy, no więc tak, to odbyło się bez większego problemu. Yy, jedna rureczka mi tutaj pękła, metalowa. Mam taką zaciskarkę do przewodów hamulcowych. Myślę, że to są te same akcje, ale to trzeba rozkręcić i zobaczyć. Odkręciłem śrubę z tej pokrywy i niestety nasi tu byli. Ktoś to kiedyś uszczelniał nieudolnie. To dobrze rokuje, bo być może, że to nie będzie wina te wielkie wycieki, co tam widać pod skrzynią. Widzicie, jak tam cieknie?
Tutaj widać, że te duże wycieki to są spowodowane tym, tymi pokrywami, natomiast nie, e, nie spod głowicy. No wolałbym, żeby jednak spod głowicy nie. Mm, więc na razie wyczyszczę to wszystko, wymienię, e, spróbuję odkleić ją, tak, bo to są silikonowane. Ktoś to właśnie, tak jak mówię, był i silikonował. Wydaje mi się, że tutaj pod tym jest, bo to idzie do chłodnicy i tutaj pod tym będzie się znajdował termostat. To też muszę w takim razie wykręcić i jak robię cały nowy układ, e, czyli nowa pompa wody, czyszczona chłodnica, być może też wymieniona na nową chłodnicę i wtedy też ten termostat wpadnie tutaj nowy, żeby nie było problemu, że on mi się, mi się zagrzeje. No dobra, trzymajcie kciuki, żeby mi się to udało wyrwać. No dobra, czyli nam się to udało wyrwać. Niestety robię cień telefonem, muszę jakoś tą latarkę inaczej, bo tu już mi się robi ciemno. Eee... O. I zdejmujemy. O! Podważyło się, a nie chcę zdjąć dalej. O! Dobra, sam jestem ciekaw, co tam odkryjemy. Eee. Eee. Syf. Syf. Eee, jak na tak mały przebieg, to tu olej to ja chyba pierwszy raz zmieniłem w tym kamperze od czterdziestu lat. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Co my tu mamy? A, jako te, to jest, to jest drugi sztywny, czwarty luźny, szósty luźny. Bo to jest tu kurwa w ogóle silikonem ktoś upaprał wszystko. Co za młoty, no kurwa, aż mi słów brakuje, no. No to ewidentnie stąd wszystko wywalało. Tutaj ładnie widać.
Okej, no ktoś tu był, coś tu robił. I muszę poczytać na temat luzów, ale wydaje mi się, że jakie by one tam nie były, to nie mogą być tak na sztywno. Tu jest ósmy, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Yy, ósmy, ósmy yy, cylinder, szósty, czwarty, drugi. Ssący wydechowy. Nie wygląda to źle, ale hmm, dobrze też nie. Ciekawe, jak to się reguluje, czy za pomocą tych śrub? Się trzeba dowiedzieć wszystkiego na temat tego.